Wrocław to miasto, które przez wielu uważane jest jako jedno z najpiękniejszych miast w Polsce. I faktycznie spacerując tutejszymi uliczkami, alejkami, rynkiem, podziwiając tutejsze zabytki, ciężko nie zgodzić się z tą opinią. Trudno jednak uwierzyć w to, że miasto po drugiej wojnie światowej w ogóle zdołało się odbudować i wygląda tak jak teraz. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym miała tu miejsce bitwa, którą obie strony tego konfliktu zapamiętały na długie lata. W sierpniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Breslau zostaje ogłoszone twierdzą. W praktyce oznacza to, że każdy most, każda ulica, każda alejka ma bronić się do ostatniego żołnierza. Wrocław nie może upaść. Dziś zabierzemy Was po przeszłości i historii bitwy o Br-, o Wrocław z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wejdziemy także do schronu przeciwlotniczego, w którym dziś znajduje się unikatowa na skalę Europy podziemna atrakcja turystyczna. Stałym patronem kanału Zahistoryzowani jest historyczny portal Sudety Pro, na których, na który wszystkich miłośników historii serdecznie zapraszamy. Partnerem medialnym naszego kanału jest Dziennik Wałbrzych, a partnerem dzisiejszego odcinka są podziemia Moviegate, podziemia pod Placem Solnym. Zapraszamy Was do historycznej podróży. Oficjalnie bitwa o Wrocław rozpoczyna się trzynastego lutego roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Jednak ataki na to miasto w rzeczywistości zaczęły się już w październiku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Wtedy to radzieckie samoloty dokonały pierwszych bombardowań Wrocławia. Dla wojska niemieckiego był to jasny przekaz. Nadchodzą Rosjanie i zostawią po sobie zgliszcza. Po pierwszych radzieckich bombardowaniach pojawił się problem, co zrobić z mieszkańcami. Już w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowódca Festung Breslau Johannes Krause wyszedł z propozycją ewakuacji mieszkańców do Gauleitera Dolnego Śląska Karla Hanke. Wrocław był wtedy jednym z największych miast trzeciej Rzeszy, liczył prawie milion mieszkańców. Johannes Krause chciał ewakuacji dwustu tysięcy cywili, jednak Hanke nie zgodził się. Jako zagorzały nazista wierzył, że Wrocław może zdołać się obronić. Poza tym wierzył on, że ewakuacja jakiejkolwiek liczby mieszkańców z tego miasta spowoduje, że wpłynie to na morale mieszkańców, którzy tu zostali. Mieszkańcy mieli Wrocławia bronić.
W styczniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do dzisiejszego Wrocławia przyjeżdża minister uzbrojenia trzeciej Rzeszy Albert, Albert Speer. Jego obecność podyktowana była tym, że miasto w jakiś sposób trzeba było do obrony przygotować. Wtedy Niemcy nie za bardzo mają czym się bronić. Przegrywają drugą wojnę światową i duża część społeczeństwa zdawała sobie z tego sprawę. W tym samym miesiącu Armia Czerwona bombarduje pierwsze wrocławskie stacje kolejowe. To między innymi na mocy decyzji ówczesnego ministra uzbrojenia trzeciej Rzeszy, niestety rękami pracowników przymusowych, cywili oraz młodzieży z Hitlerjugend niszczono we Wrocławiu dosłownie całe dzielnice. Do stworzenia barykad czy różnego rodzaju przeszkód potrzebny był materiał budowlany w postaci cegieł, kamieni czy kostek brukowych. W trakcie bitwy o Wrocław zaporami stawały się nawet całe tramwaje wypełniane po brzegi kamieniami i kostką brukową. Idealnym przykładem niszczenia całej dzielnicy na potrzeby obrony miasta jest dzisiejszy Plac Grunwaldzki. Tam w trakcie bitwy o Wrocław powstało prowizoryczne lotnisko. Niemcy utworzyli bowiem tak zwany most powietrzny, aby na bieżąco dostarczać zapasy do, oblegana-, do, do obleganego miasta. Jednak zapasów nieustannie brakowało. Bitwa jeszcze się dobrze nie zaczęła, a miasto już było zniszczone. Ze względu na porażające wręcz braki w uzbrojeniu zaczęto tworzyć własną broń. Popularne były koktajle Mołotowa, a nawet budowano katapulty na granaty. Niemcy w obawie przed rosyjskimi grabieżami zabezpieczali także swój dobrobyt. W każdej szafce, w każdym kredensie, w każdym regale znajdował się prowizoryczny ładunek wybuchowy albo mina ukryta pod dywanem. Walki we Wrocławiu trwały dwa i pół miesiąca. Dopiero dziewiętnastego stycznia Karl Hanke zdecydował się na ewakuację ludności cywilnej. Nie była to jednak ewakuacja bezpieczna. To był prawdziwy marsz śmierci. W styczniu w la-, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym temperatura sięgała minus dwudziestu stopni Celsjusza i du-, bardzo duża część ludności cywilnej zła-, zmarła z przemęczenia, z zimna i z głodu. Skierowano ludność cywilną do Drezna, miasta, które nękane było już wtedy alianckimi nalotami dywanowymi. Stalin naciskał bardzo na Anglików i Amerykanów, aby bombardowali oni to miasto po to, aby maksymalnie ograniczyć możliwość obrony Breslau. W mieście obleganym przez rosyjskie wojska pierwszego Frontu Ukraińskiego pod dowództwem marszałka Koniewa od początku do końca bitwy codziennie ginęli ludzie.
Powstały nawet specjalne oddziały, które miały zajmować się tylko i wyłącznie chowaniem zmarłych. Ze względów bezpieczeństwa takie pochówki odbywały się tylko i wyłącznie w nocy. Jednak miasto w trakcie bitwy zostało całkowicie pozbawione prądu. Przez ten fakt pochówki często odbywały się w sposób bardzo niedokładny. Niemieccy mieszkańcy Breslau wspominają o tym, że jeszcze długo po bitwie znajdowano fragmenty ludzkich ciał wystające spod ziemi. Ci mieszkańcy, którzy zostali we Wrocławiu, musieli gdzieś się ukryć. I my wejdziemy teraz do schronu, którego budowa została zakończona w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, w momencie, kiedy Trzecia Rzesza zostaje bombardowana przez alianckie bombowce. Wrocław, oprócz tego, że był jednym z największych miast trzeciej Rzeszy, był także miastem obrzydliwie bogatym. Do dnia dzisiejszego pozostaje tajemnicą, co stało się z depozytami bankowymi, które Niemcy wywieźli z tego miasta. Jedni uważają, że zostały ukryte w Górach Sowich, inni uważają, że bardziej chodzi o region przygraniczny. Cóż, ilu poszukiwaczy, tyle teorii. Złoty Pociąg zawsze będzie marką Dolnego Śląska. Na terenie całego Wrocławia wybudowano nieco ponad trzysta schronów przeciwlotniczych. Jednak takich jak ten konkretny pod Placem Solnym było bardzo niewiele. Śmiało mogę nazwać go schronem ekskluzywnym. Dlaczego? Była tu woda, był doprowadzony prąd, było oświetlenie. Mało tego, w schronie znajdowały się toalety podzielone na damską i męską. W trakcie obrony Festung Breslau w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w schronie liczącym pięćset trzydzieści sześć metrów kwadratowych, wybudowanym na głębokości sześciu metrów pod ziemią, docelowo mogło schronić się trzystu obywateli. Nie byli to jednak zwykli żołnierze, ani zwykli cywile. Byli to obywatele bardziej uprzywilejowani. Dziś do atrakcji turystycznej Movie Gate wprowadzają nas drzwi odrestaurowane w fenomenalny sposób. Kolor żółty nie jest przypadkiem. Otóż w tym kolorze Niemcy oznaczali drzwi, które były gazoszczelne. Ruszamy do Movie Gate. Po wejściu do schronu przeciwlotniczego pod Placem Solnym warto zwrócić uwagę na kilka technicznych patentów, jakie zastosowali tutaj Niemcy. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na podłoże. Jest ono antypoślizgowe. Wysokość schronu to prawie dwa i pół metra, a grubość żelbetowych ścian to prawie dwa metry. Taka budowla miała zapewnić nam stuprocentową ochronę przed jakimkolwiek bombardowaniem i faktycznie była ona bezpieczna.
Co więcej, Niemcy zastosowali tutaj kilka patentów bezpieczeństwa i kilka patentów logistycznych. Mianowicie, w momencie, gdy gazoszczelne pancerne drzwi się zamknęły, nie można było tutaj ani palić papierosów, ani odpalać świeczek. Pytanie, co w sytuacji, w której doszłoby do zbombardowania miasta i prąd zostałby odcięty. Niemcy oznaczali farbą fluorescencyjną pewne pomieszczenia, przez co podświetlając je w odpowiednim świetle, możemy sprawnie poruszać się po tych podziemiach, a to patent znany nam z podziemi w Jeleniej Górze. W takich schronach umieszczane były zazwyczaj łóżka piętrowe, po to, aby zajmować możliwie jak najmniej miejsca. W jednym z pomieszczeń na suficie zobaczycie malunek kobiety, który został prawdopodobnie namalowany przez żołnierza w momencie oblężenia Breslau. Rysunek został podpisany imieniem Hilde. Można wyczuć w nim tęsknotę, beznadzieję oraz bezradność, jaka towarzyszyła Niemcom w ostatnich dniach wojny. Choć Movie Gate to głównie galeria kostiumów filmowych i wręcz skarbnica wiedzy o szeroko pojętej kinematografii, to uważam, że każdy pasjonat historii drugiej wojny światowej powinien to miejsce odwiedzić. Są tu bowiem pomieszczenia, które zawierają gabloty, w których znajdziecie pozostałości po uzbrojeniu zarówno żołnierzy radzieckich, jak i niemieckich. Faktem, który jeszcze bardziej pobudza naszą wyobraźnię i pozwala nam uwierzyć w to, jak ciężkie toczono tu walki, jest to, że do dnia dzisiejszego przy każdym rozbudowywaniu dróg, przy każdych większych, poważniejszych remontach ulic wrocławskich znajduje się masę niewybuchów. Walki o Breslau były jednymi z najcięższych w trakcie trwania drugiej wojny światowej. Na uwagę pasjonatów zasługuje również fakt, że w Movie Gate znajdziecie wiele bardzo interesujących eksponatów, takich jak radiostacja F U K dwa, która była podstawowym wyposażeniem w schronach takich jak ten. Dowództwo musiało mieć kontakt z żołnierzami walczącymi na powierzchni, musiało wiedzieć, co dzieje się nad nimi. Są tutaj także miejsca, które pokażą Wam tragiczną wręcz, wręcz sytuację ludności cywilnej. Niestety, w tej wojnie każdy był żołnierzem. Wspomniany przeze mnie wcześniej wybitny arcyzbrodniarz Karl Hanke miał opuścić zdruzgotany bitwą Wrocław szóstego maja o godzinie piątej trzydzieści z prowizorycznego lotniska na Placu Grunwaldzkim samolotem o nazwie Fieseler Storch. Jednak do dnia dzisiejszego pozostaje zagadką, co działo się z nim później. Historycy mówią dziś o trzech możliwych wersjach. Jedna mówi o tym, że Karl Hanke miał trafić do dywizji S S Horst Wessel walczącej w Czechosłowacji i tam miał zostać pobity przez czechosłowackich wartowników. Druga mówi o tym, że podobnie jak większość nazistowskiej elity miał trafić do Argentyny i tam wieść spokojne życie. Trzecia mówi o tym, że Hanke trafił po kapitulacji Niemiec w ręce Polaków i został stracony.
Jedno pozostaje faktem. Karl Hanke to arcyzbrodniarz odpowiedzialny za śmierć kilkudziesięciu tysięcy własnych obywateli. Pozostaje faktem również to, że uciekł jak tchórz. Późniejszy dowódca twierdzy, generał Hermann Niehoff, po negocjacjach z generałem Głuzdowskim podpisał kapitulację szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Twierdza Breslau skapitulowała jako jedno z ostatnich miast niemieckich, cztery dni po zdobyciu Berlina, dwa dni przed podpisaniem przez Niemcy ogólnej kapitulacji. Jednym z warunków poddania się były gwarancje godnego traktowania ludności niemieckiej i żołnierzy przez Sowietów. Generał Głuzdowski zagwarantował jeńcom opiekę medyczną, zachowanie własności osobistej oraz natychmiastową repatriację po zakończeniu wojny. Żadna z tych obietnic nigdy nie została spełniona. W walkach o Breslau aż siedemset tysięcy mieszkańców zostało zmuszonych do opuszczenia miasta. Straty po stronie armii niemieckiej wyniosły aż sześć tysięcy zabitych, dwadzieścia pięć tysięcy rannych. Z kolei po stronie radzieckiej łączne straty to sześćdziesiąt pięć tysięcy ofiar, z czego osiem tysięcy stanowili zabici. Cóż za ironia losu. Mieszkańcy dzisiejszej stolicy Dolnego Śląska przez bardzo długi czas nie wiedzieli, czym jest wojna, ponieważ przez bardzo długi okres front tędy nie przebiegał. Z dnia na dzień znaleźli się w epicentrum makabrycznej bitwy. Co więcej, śmierć poniosło osiemdziesiąt tysięcy z nich. Ponadto udokumentowano trzy tysiące samobójstw. W żaden sposób nie chciałbym wybielać Niemców, ale chciałbym uświadomić jedną rzecz. Dzieci i młodzież nigdy nie będą odpowiedzialni za decyzje dorosłych, a pamiętajmy, że w tej bitwie młodzieży i dzieci zginęło mnóstwo. Uważam też, że osiemnastolatek wzięty z poboru do armii nigdy nie będzie miał świadomości tego, za jaką ideologię pociąga za spust. Na dziś to wszystko. Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy wszystkim naszym patronom, dziękujemy atrakcji MovieGate za umożliwienie nam wejścia do tego schronu. Wspierajcie nas, nasz kanał i bądźcie jak my, bądźcie zahistoryzowani. Do zobaczenia. Nasze filmy powstają dzięki wsparciu patronów. Wspierając nas na Patronite, otrzymujecie unikatowe pamiątki, takie jak koszulki, wlepki oraz vouchery do atrakcji turystycznych, w których nagrywamy nasze odcinki. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczyniają się do rozwoju naszego kanału. Portal Sudety Pro, Kamdża Street Food, Restauracja Swojak, Konferencjer Pro Kamil Zięba, firma usługowo-poligraficzna Omega, Pracownia Druku i Reklamy Nesonto, Agnieszka Klnowska, Łukasz Kazek, Mikołaj Zajączkowski, Agata Gąsecka. Dziękujemy także naszemu partnerowi medialnemu, jakim jest Dziennik Wałbrzych. Za pomoc w publikacji zdjęć dziękujemy portalowi eloblog kropka p l oraz grupie Festung Breslau Współczesnym Okiem.